Miłość to moim zdaniem akceptacja wszystkiego, co ta druga osoba wnosi w nasze życie. Wszystkich jego większych i mniejszych wad.
Budząc się rano i spoglądając na osobę, która leży obok ciebie, czujesz, że twoje życie jest dobre i że dobrze wybrałeś. I ja to dzisiaj mam. Kiedyś Dominice powiedziałem, że życzyłbym sobie, żeby zawsze na mnie tak patrzyła. I chciałbym, żeby patrzyła na mnie tym wzrokiem, o którym ona wie. Tak zawsze i tak zawsze mnie kochała jak dzisiaj, żebym tak zawsze czuł się kochany jak dzisiaj i żeby była ze mną szczęśliwa.
Ja, Radosław,
Ja, Dominika, biorę Radosławie za męża
biorę Ciebie, Dominiko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
I pięknie stało się, moi drodzy, po raz pierwszy jako małżeństwo chrześcijańskie pocałujcie się, odwróćcie się do rodziców, do gości, których zaprosiliście, pocałujcie się jako małżeństwo chrześcijańskie.